Dzisiaj gościmy w porcie Gdynia jednostkę Celebrity Silhouette. Jest to najdłuższa i rekordowa jednostka, która odwiedzi Port Gdynia w tym sezonie. Mierzy ona trzysta dziewiętnaście metrów długości. Zabiera na pokład ponad dwa tysiące osiemset pasażerów i kilkuset członków załogi. Tegoroczny sezon charakteryzuje się ponad czterdziestoma zawinięciami jednostek pasażerskich do naszego portu. Co ciekawe, na pokładach odwiedzi nas ponad sto tysięcy pasażerów, co jest dosyć dużą liczbą, jeżeli chodzi o ruch turystyczny nie tylko w mieście Gdynia, ale też w całym regionie. Jest to dla nas zawsze wyjątkowy dzień, kiedy możemy gościć tak znamienitą jednostkę. Cieszymy się, że ten ruch turystyczny przy wsparciu Portu Gdynia odbywa się w naszym regionie.